I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die.
Dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie w kolejnym vlogu.
Witajcie.
My dzisiaj w innym miejscu, w nietypowych okolicznościach. Bardzo chcielibyśmy Wam kogoś przedstawić. <laughs> Tada, ale się przedstawia, akurat kupę robi. Poczekaj chwilę, cięcie. Kochani, kochani, to jest Fuksik. Chcielibyśmy Wam dzisiaj opowiedzieć jego historię, ponieważ to jest nasz nowy członek rodziny. Um, jakiś czas temu, ile to czasu?
Trzeci tydzień chyba leci.
E, od trzech tygodni Fuksik jest w hoteliku. Właśnie teraz z tego hoteliku e, go zabraliśmy, idziemy na spacerek. E, od trzech tygodni Fuksiczek jest w hotelu, ponieważ... Od, od, a ty się w ogóle przywitałeś z widzami?
Przywitałem.
E, ponieważ odebraliśmy go razem z policją mm, ze złych warunków. Wstawię wam gdzieś teraz tutaj zdjęcie. Znaleźliśmy go, słuchajcie, no w ogóle zacznę od początku. Kiedyś któregoś dnia sobie gdzieś po prostu jechaliśmy, mieliśmy coś tam załatwić i po drodze w naszym, w naszej miejscowości zatrzymaliśmy się, chcieliśmy się zatrzymać koło sklepu po coś do picia i słuchajcie, koło tego sklepu zobaczyliśmy tego oto jegomościa przywiązanego do linki holowniczej. Zdjęcie wam gdzieś tutaj właśnie wyjedzie.
Stalowej linki takiej.
Stalowej holowniczej linki, taką jak się wiecie, ciągniki holuje, czy tam nie wiem co robi. Zarośniętego, z jakimś podejrzeniem świerzba, zaropiałego, z oblepionym tyłkiem. No więc oczywiście nie myśląc długo, nasza reakcja była bardzo szybka i bez zastanowienia, że wysiadamy z tego auta i szukamy właściciela, że ten piesek uciekł, co się stało, no nie? Słuchajcie, pytamy pod tym sklepem wszystkich tych ludzi, czy znają właściciela tego pieska, czyj to jest piesek, czy znają tego psa w ogóle. Oczywiście przychodziło, nie wiem, z, chyba z piętnaście osób i nikt nie zna pieska, ani nikt nie wie, czyj to pies. E, więc Daniel wezwał policję. Po pół godziny przyjechała policja i słuchajcie, w ciągu piętnastu czy dwudziestu minut znalazł się właściciel, już po niego wyszedł do nas, do interwencji policji. E, I jak to było dalej? Poczekaj, bo ja już nie pamiętam.
No jak policja przyjechała, to zaczęliśmy... Nie, aha, jeszcze przed tym była taka pani, wchodziła do sklepu i mówiła, że to prawdopodobnie z tego domu tam gdzieś.
Tam pokazała jakiś dom, tak, tak.
Tak. No jak przyjechała policja, to powiedzieliśmy, że takie informacje dostaliśmy, że to niby z tego domu.
Poszliśmy tam razem z policją, ale się okazało, że to nie z tego domu, ale ten pan nam pomógł namierzyć tego pana właściciela.
Tak.
I jak poszliśmy z policją w tamtym kierunku już tamtego domu, to już tak.
E, oni szli po tego pieska. Ci ludzie.
No i kontynuuj teraz ty dalej.
E, I co dalej? Poczekaj, bo ja muszę sobie uporządkować, kochani, ciężko jest wam to, bo też było też jakiś czas temu. E, no i tak, przede wszystkim od razu powiedzieliśmy przy policji, e, w związku z tym, w jakim stanie był ten pies i w związku z tym, e, do czego był przywiązany, od razu powiedzieliśmy policji, że oczywiście my tego pieska nie oddamy tym właścicielom, to jest e, oczywiste. Mm. I tym, i tym opiekunom, pseudoopiekunom, którzy po niego wyszli, też od razu na wstępie, jeszcze nawet policja nie zdążyła do nich dobrze podejść, od razu im powiedziałem, bo już wyciągał łapy po tego psa, po tą, po to, po tą linkę, ten facet, no nie? I od razu mu powiedziałem, że nie, nie, że nie dostaniecie tego psa z powrotem, tego bądźcie pewni. No i wiecie, co powiedział ten pan? No to sobie go weźcie.
No i tak się stało.
Okej. No więc go zabraliśmy przy policji. Policja sporządziła odpowiednie e, notatki.
Notatka.
No i teraz był problem. Co robimy? E, wiadomo było to, że nie możemy go zabrać do siebie, do naszych psów, bo nasze psy go nie zaakceptują, to jest raz. Druga kwestia, e, on wyglądał źle i nie wiadomo było, wiecie, czy nie ma żadnej choroby, więc pierwsza rzecz to trzeba było go zabrać do weterynarza.
Koty.
E, dodam jeszcze tylko, że gmina w takiej sytuacji, gmina, w której mieszkamy, ale podejrzewam, że wiele gmin się z takim problemem boryka, mm, nie udzieliła nam żadnej pomocy. Policja oczywiście przyjechała, policja w zasadzie zrobiła to, co do nich należy, natomiast gmina umyła totalnie ręce. Nie było żadnej chęci pomocy, nikt się nie interesuje, słuchajcie, takimi przypadkami.
Jeździliśmy od godziny trzynastej, jak znaleźliśmy, do godziny dwudziestej drugiej.
Z tym psem. Tak.
O dwudziestej drugiej trafił do hotelu.
Tak, i właśnie, no, trafił do hotelu. Jak to się stało? No więc tak, już w końcu po jakimś tam czasie pojechaliśmy do weterynarza, jak nas odsyłali jeden do drugiego z tej gminy, ci ludzie, którzy teoretycznie powinni być odpowiedzialni za takie przypadki, za ochronę zwierząt i tak dalej w gminie. Mm. Trafiliśmy z nim do weterynarza w końcu i po weterynarzu okazało się u weterynarza, że jest na szczęście zdrowy, miał zrobione wyniki, był wstępnie ogolony, tak był powycinane, miał kołtuny, pozlepianą sierść i tak dalej. Mm. Okazało się, że jest zdrowy, został odrobaczony i po weterynarzu, słuchajcie, zawieźliśmy go do hotelu. W międzyczasie ja dzwoniłem właśnie do hotelu, byłem strasznie zestresowany, czego w ogóle wiecie, czy tak z marszu ktoś przyjmie jakiegoś pieska do hotelu, jeszcze takiego, o którym niewiele możemy powiedzieć, tak, bo myśmy go nie znali.
No w sumie nic nie wiedzieliśmy.
Myśmy na początku tylko wiedzieli, że jest generalnie dosyć przyjazny, dlatego że nie, tam pod tym sklepem, jak tam staliśmy z nim, czekaliśmy na policję, no to był to po prostu taki radosny dosyć piesek, nie miał żadnych e, objawów, nie, nie wykazywał żadnej agresji.
Bo on też był w strachu, nie?
Mm.
Bo jak wyleciał on pierwszy raz, miał taką styczność z, z tyloma ludźmi.
Tak. Chodź, Foksik. Dobrze. Świetnie. Świetnie. Super pies.
No jest coraz lepiej.
E, no i tak. E, potem wyjechaliśmy od tego weterynarza, jak się okazało, że jest zdrowy. Jechaliśmy już do hotelu. Znaczy tak, u weterynarza zaczęła się akcja. Jak podjechaliśmy pod weterynarza, to piesek już po tylu godzinach w tym samochodzie, zestresowany, nie wiedział, co się z nim dzieje, zaczął nas atakować. Mieliśmy przeogromny problem, żeby go wyciągnąć z tego samochodu. Razem z tym weterynarzem kombinowaliśmy, jak <laughs> mogliśmy, słuchajcie. E, ugryzł Daniela, wtedy pierwszy raz.
No.
<laughs> E, oczywiście my to mówimy, nie, my nie mamy tego za złe temu psu, ponieważ on był w stresie, on był nienauczony w ogóle relacji z człowiekiem, e, a my nagle coś od niego chcemy, nachylamy się nad nim i, i tak dalej, wiecie, o co chodzi. E, ale ugryzł wtedy pierwszy raz Daniela. Niestety musiał dostać środek, taki, taką częściową narkozę, żeby w ogóle weterynarz mógł z nim cokolwiek zrobić, żeby go mógł zbadać, żeby pobrać krew i żeby go ogolić przede wszystkim.
Krew pobrać.
E, no i, no i co? I po weterynarzu zawieźliśmy go do tego hotelu, bo już miałem umówioną, umówione miejsce w hoteliku u Agnieszki. Agnieszkę wam, jak wrócimy do domu, to na pewno będziemy chcieli wam ją przedstawić, bo, bo warto, bo, bo wspaniałe miejsce i wspaniała osoba. Natomiast co było dalej? Dobrze. Dobry pies. Brawo. Słuchajcie, no on ma problem e, z agresją, delikatnie rzecz ujmując. W sensie jest tak, to nie jest pies agresywny, który się rzuca na ludzi. E, natomiast wszystko, co próbujemy zrobić wbrew jego woli, wszystko, czego on akurat w danym momencie nie oczekuje, mm, jest odbierane od razu przez niego chyba jako jakiś atak. I wtedy on atakuje nas. Daniela kilka dni temu ugryzł drugi raz, <laughs> ale to generalnie <laughs> aż się opluł. Dobra, nastąpiła mała zamiana <laughs> po tym opluciu. <laughs> Fuksinie się tarza teraz, maluszek.
Szczęśliwy.
Słuchajcie, w związku z tym, że generalnie sytuacja nie jest łatwa, bo tak, bo on nie jest chętny na razie do współpracy, bardzo dużo pracy nas czeka. My oczywiście podjęliśmy decyzję bardzo szybko, że bierzemy go do siebie, że go... Ten piesek generalnie mówimy wam otwarcie, że miałby bardzo małe szanse w tym momencie na adopcję. E, hotelik, słuchajcie, no w związku z tym, że hotelik jest cudowny, od razu zaznaczam to. Natomiast w związku z tym, że nam gmina w żaden sposób nie chciała pomóc e, i nie poczuwa się jakby do jakiejkolwiek odpowiedzialności, czy to finansowej, czy jakiejkolwiek, e, więc hotelik oczywiście opłacamy my sami. E, e, w związku z tym mm, no, po, trzeba było podjąć jakąś decyzję, tak, że albo szukamy mu domu e, tymczasowego, od razu na początku, jak go zawieźliśmy do tego hotelu, albo szukamy mu domu tymczasowego, albo najlepiej stałego, ale jednak, słuchajcie, bardzo szybko doszliśmy do wniosku, że on by miał naprawdę duży problem, żeby, no idź z nim do przodu, E, on by miał naprawdę problem, żeby go ktoś zaadoptował w takim stanie, w jakim on był, ponieważ to był pies, którego generalnie nie bardzo można było dotknąć.
Zostaje.
W sensie nie można było nic na nim, wiecie, takich podstawowych czynności jak zapięcie smyczy e, wykonać. Mm, więc bardzo szybko podjęliśmy decyzję, że oczywiście zostaje u nas, zostaje z nami. Natomiast wiecie dokładnie, jaką mamy teraz sytuację, że się przeprowadzamy. Nie mogłem go zabrać do domu, e, do naszych psów, e, w związku z tym, że Daniela teraz nie ma. Ja musiałbym sobie z tym wszystkim radzić sam, a nie jestem, po prostu nie dam rady czasowo tego ogarnąć.
Nie byłoby opcji.
Nie byłoby takiej możliwości. Ten pies był, był po prostu skrzywdzony, gdybym jego zabrał do domu, bo by chyba cały czas tylko siedział zamknięty. Socjalizacja jego z ludźmi to jest jedna sprawa, która wymaga bardzo dużo czasu, a jeszcze to, żeby zaakceptowały go nasze psy, to jest kolejna rzecz, która dalej będzie zabierała bardzo dużo czasu.
Mhm.
A ja teraz tego czasu, słuchajcie, jak jestem sam na gospodarstwie, no niestety tyle nie mam. No i dlatego jest jak jest, że piesek jest od prawie trzech tygodni chyba u, już w hoteliku. Na szczęście hotelik, to, ten hotel, który znaleźliśmy, e, Swojska Zagroda, e, to jest najlepszy, najlepsze miejsce, na jakie w ogóle mogliśmy trafić. Po prostu nie mogło być lepiej.
No, zgadza się.
E, właścicielka tego hotelu to jest niezaprzeczalnie profesjonalistka. Ona od razu wiedziała, słuchajcie, co ma robić. E, ją to w ogóle nie przeraziło, jego zachowanie. Ona z nim bardzo dużo nam pomogła, pracowała z tym psem, uczyła go, wiecie, próbowała go uczyć do, wiecie, przeuczyć do życia w stadzie. Wiecie, łączyła go z innymi psami, żeby on już taki, żeby sprawdzić w ogóle, jakie jest jego zachowanie i tak dalej. I generalnie w stadzie robi, w stadzie radzi sobie całkiem nieźle wśród innych psów. No, większy problem jest niestety z ludźmi, kiedy cokolwiek od niego wymagają.
Hmm.
E, więc no jest jak jest, słuchajcie. No, smycz na razie nie da sobie zapiąć. Niestety nie daje się tak dotykać, żeby, zapie-, żeby zapiąć mu smycz. W związku z tym jest na takiej smyczy typu lasso. Na razie tak niestety będzie musiało być, ponieważ nie można się do niego schylić, żeby mu zapiąć karabinczyk do obroży.
No. Znaczy można, <laughs> ale niebezpieczne to jest.
No można, ale i tak po pierwsze mu się nie zapnie, a po drugie jeszcze będziesz bez paluszków.
No.
<laughs> um, no i co? No i na razie jest jak jest. Za kilka dni dosłownie od momentu, w którym wy będziecie ten film widzieć, Daniel już będzie go zabierał od razu na naszą nową działkę. Słuchajcie, zdecydowaliśmy się, że to będzie najlepszy po, po prostu pomysł, no nie?
Tak, bo tam jest, żeby znowu mu miejsca nie zmieniać na tydzień czy dwa i znowu tam nie, nie przewozić.
Tak. Tak.
Ja sobie go wezmę tam, ja tam jest od poniedziałku do piątku, a przez weekend będzie tam kto miał.
Tak. Będzie, będzie miał opiekę przez weekend też załatwioną.
Tak, więc to jest najlepsza opcja, już że on zostanie w tym nowym miejscu już z nami.
Tak, bo słuchajcie, gdybyśmy go mieli znowu teraz e, brać do siebie, do domu, potem znowu do domu kolejna przeprowadzka, to ten pies by już naprawdę zwariował. A on i tak ma naprawdę bardzo ciężki czas za sobą.
E, więc to rzeczywiście będzie najlepsza opcja. Zresztą on też w tym, w ten sposób chyba szybciej złapie więź z Danielem, tak mi się wydaje, że będziesz miał taką szansę, będziecie, wiesz, sam na sam ze sobą, będziecie musieli spędzać ze sobą dużo czasu.
No. Tak. Tak.
Mm, więc ja myślę, że będzie okej. No ale jeszcze jedna sprawa, e, nie przeraźcie się teraz, ale jedna sprawa jest taka, że niestety będziemy musieli zrobić dla niego kojec na zewnątrz mm, i brać go do domu na noc, do wiatrołapu, do naszego nowego domku, tam gdzie będziemy mieszkać. Ale w dzień, no wiecie, ja go nie mogę od razu wpuścić do moich psów, do naszych psów, dlatego żeby się to skończyło bardzo źle. Więc on na dzień będzie musiał niestety być w kojcu. Zrobimy mu najlepszą możliwą budę, jaką możemy i najlepszy kojec, jaki będziemy w stanie.
Tak.
Oczywiście on tam nie będzie siedział cały, cały dzień, będzie oczywiście stamtąd wypuszczany, ale wiecie, w, potrzebuję takiego miejsca, gdzie będzie ten e, fuksik mógł być osobno, podczas gdy ja będę chciał wypuścić resztę psów. Więc na pewno jest mu potrzebny kojec.
Tak, a w tym, a w, w tym naszym nowym domku zrobimy, tam gdzie będzie ganek, to drzwi zrobimy na razie siat, no wiatrołap znaczy, to zrobimy drzwi siatki, żeby one się widziały, tak, żeby
Wiatrołap. Na resztę domu, tak. Żeby one były, tak, żeby miały już ze sobą, wiecie, żeby nie mogły sobie nic zrobić, żeby były zabezpieczone, ale jednocześnie, żeby była jakaś tam już socjalizacja. Bo jak wiadomo, jeżeli będą się cały czas widzieć, no to im tak, im więcej będą się widziały, tym szybciej jakoś to tak pójdzie.
to się polubią.
No najbardziej się martwimy generalnie o Groszka i Juniora. E, to będzie takie trudne.
No.
On jest też, słuchajcie, ma problem, on się bardzo boi, żeby nie zostać zdominowanym przez kogokolwiek, czy to przez człowieka, czy przez innego psa. I tu w tym hotelu u Agnieszki, zresztą ona wam na pewno o tym powie.
Chodź, idziemy z powrotem.
Nie, idziemy tam, to kółeczko zrobimy już.
Tak?
No, Agnieszka na pewno będzie, e, poprosimy ją, żeby wam, żebyście wy też coś wiedzieli od niej, od takiej osoby trzeciej. Tak naprawdę to ona z nim spędza teraz najwięcej czasu, najwięcej z nim pracuje i najwięcej tak naprawdę może powiedzieć o nim. Więc będziemy ją prosili, żeby parę słów dla was o nim powiedziała. Eee, no i tak to, ja myślę, że chyba w skrócie opowiedzieliśmy całą historię.
Tak.
No słuchajcie, wyzwanie kolejne przed nami, że mimo to, że jest przeprowadzka i jest naprawdę maksymalne obroty, jest bardzo ciężko, to jeszcze doszła taka sytuacja. My wam wcześniej o tym nie mówiliśmy, bo jeszcze nie, nie, nie wiedzieliśmy, w jaki sposób mamy wam to wszystko powiedzieć tak naprawdę. Mm, ale teraz już wam mówimy, opowiadamy, bo już niedługo będzie z Danielem e, tam, na naszym nowym gospodarstwie, więc żebyście się nie zdziwili, że mamy nowego członka rodziny.
Fuksik.
Także jest, jest i on fuksik. <laughs>
No ja też mu tam zrobię jeszcze, on w końcu też nie będzie ze mną cały czas. Znaczy ze mną w końcu.
No z tobą to na pewno nie będzie, chyba że chcesz bardzo.
<laughs> Ja mu zrobię taką linkę, cieniutką linkę kupię, taką, no, taki sznurek jakiś, zrobię mu tam dwadzieścia trzydzieści metrów i żeby był koło mnie, tam coś będę murował, czy będę coś robił.
No sznurek, plecionkę. No nie wiem tylko, jak mu zapniesz do obroży tą linkę.
No, <laughs> no dobrze, no zobaczymy, no jakoś pójdzie. No ja chcę, żeby on też tam koło mnie sobie chodził.
Tak, żeby przebywał z tobą dużo, nie?
Tak, tak, a nie, nie chcę, żeby tylko mnie widział tam za kratek.
Tak.
No a jeszcze nie mamy tam ogrodzonej działki, więc no niestety musi być na, te, na tej lince.
Bardzo lubi serek. No teraz siusiał, no ale okej. Widzicie, jest generalnie, są już i tak postępy. Odkąd, bo ja tutaj przyjeżdżam do tego hoteliku teraz naprawdę kiedy tylko mogę. Średnio, no co drugi dzień jestem tutaj, co wam zresztą może Agnieszka też potwierdzi, jak będziemy z nią rozmawiać. No i pracuję, no i zabieram go, staram się zabierać go na spacery, staram się go nagradzać, staram się, wiecie, spędzać z nim dużo czasu, żeby on też potem nie było, że my go zabieramy z tego hotelu i wow, on jest nagle wśród obcych ludzi, wiecie o co chodzi. Więc on musi nas znać, więc każdą wolną chwilę, kiedy tylko, a tych wolnych chwil jest teraz mało, przez to, że jestem sam, a roboty jest dużo, ale naprawdę wtedy, kiedy tylko mogę, to, to wsiadam w auto, pakuję się i, i jadę do tego naszego fuksinia. Co tak patrzysz?
Kupkę robił.
No dobra, słuchajcie, ja myślę, że widzimy się już, jak dojdziemy z powrotem do domu e, i poprosimy Agę, żeby jeszcze cokolwiek powiedziała wam o, o fuksiku.
Tak.
Także do zobaczenia za chwilę. No dobra, słuchajcie, więc jesteśmy już na miejscu, w tym miejscu, o którym wam mówiliśmy. Chcielibyśmy wam przedstawić Agnieszkę, właścicielkę tego, tego miejsca, tego hotelu, naszą wybawicielkę, która nam ogarnia pieska w tym czasie, kiedy my nie możemy.
Cześć.
Nie wiem, powiedz coś o tym naszym, nie, o tej naszej niedobrocie, bo tak jak mówiłem naszym widzom, to ty tak naprawdę jesteś z nim najwięcej, więc e, chyba najwięcej możesz o nim powiedzieć, o jego charakterze i jaka będzie z nim praca. <laughs>
Pracy będzie dużo z nim, ponieważ Fuksik ma charakter.
No.
Jak...
Jest ostry.
Nie, nie jest ostry, ma po prostu szybko stawia swoje granice. On tego człowieka nie zna, nie umie, nie zna z nim relacji z człowiekiem, na pewno nie takiej pozytywnej.
Tak. Nie zna relacji, no nie, z człowiekiem. Tak.
Trzymany prawdopodobnie całe życie na łańcuchu przy budzie, jest nauczony karmienia, to jest...
Tak, więc prawdopodobnie jedyne, z czym sobie kojarzy człowieka, to chyba, że tylko przychodzi z jakimś tam jedzeniem. A ja nie wiem, czy ja jestem w ogóle w kadrze.
A few moments later.
I tak jak wam mówiliśmy, ten fuksik będzie u ciebie jeszcze przez kilka dni, więc jak będziecie widzieć kolejne vlogi, to Daniel już go będzie zabierał. Musicie trzymać kciuki, bo będziemy za go musieli jakoś go w ogóle zapakować do samochodu. Co też, co też będzie trochę wyzwaniem dla nas, bo samochód sobie kojarzy źle. Dlatego, że jak go, wiecie, w tym samochodzie odbywała się najgorsza akcja, gdzie go weterynarz no niestety musiał trochę siłowo i ze środkiem znieczulającym <laughs> wyjmować z samochodu, więc może być ciężko.
Ale ty będziesz jechał z nim ten przecież chyba Passatem.
Tak, ale właśnie tak myślimy, że Passatem i tam znaleźliśmy taką kratkę w ogóle. Mam w, samo, w Passacie tą, tak, coś ta roleta, to jeszcze do góry się wysuwa taka kratka materiałowa, więc
To bardzo dobrze, bardzo dobrze, żeby podczas jazdy się nie przesunął niespodziewanie naprzód.
tak, tak,
A Fuksik lubi pokazać, jak coś jest nie po jego myśli.
tak, dokładnie. No były już takie akcje. Powiedz, ile razy było takich, ile było takich sytuacji, żeby on jakoś tak brzydko się bardzo wobec ciebie zachował?
Oj, dużo, dużo, ale to były sytuacje, na przykład bardzo chętnie wchodzi do domu, tam się odnalazł bardzo szybko.
O, właśnie.
Z kolei wyjście z domu to już jest jedna wielkie tak, pokazywanie zębów, a tak nawet nie chce wyjść z domu, to mu się podoba.
Problem. Tak.
W stadzie psów się odnajduje całkiem w porządku, ale potrafi też się na kogoś uwziąć, także tych rel...
Mhm. Nie chce być, na pewno bardzo broni swojej, żeby nie być zdominowanym przez kogoś, ale jednocześnie słabszych chciałby sam zdominować, no nie?
też. Tak, jeżeli chodzi o słabsze psy, to jest pierwszy, szczególnie słabsze, starsze.
Tak. Tak.
Potrafi też pokazać swoje, co ma zdanie na ten temat.
Tak.
On ma dużo <laughs> zdania na swój temat.
I słuchajcie, najlepsze w ogóle jest to, że na początku jak on tutaj trafił do Agi, to przez pierwsze dni, przez pierwsze dwa, trzy dni to chyba w ogóle była inna sytuacja, ponieważ on był jeszcze przestraszony, nie wiedział jeszcze, wiecie, nie znał, był w nowej sytuacji i tak jeszcze nie pokazywał swojego charakteru, więc to nie było całkiem inaczej.
Nie, na początku mnie zaskoczył, dlatego że po raz pierwszej rozmowie przez telefon z weterynarzem e, późnym wieczorem się dowiedziałam, że pies ma, ogólnie nie jest agresywny, ale lepiej, żeby siedział w klatce.
Tak. Tak. Tak.
No, w moim hotelu przyjmuję dużo psów, nigdy od nich nie wymagam na początku, żeby były, nie wiem, łagodne, czy miał wytresowane.
Słuchajcie, u Agi nie ma rzeczy niemożliwych. Tak. Tylko tyle wam powiem. <laughs>
Nie mam takich, wszystko co psie nie jest tutaj obce. Wiem, że ten pies na początku się stresuje, to jest nowe miejsce, ja jestem nowa, często ma dużo innych psów wokół siebie, czego na co dzień nie ma w domu.
Tak.
Rozumiem, że może warknąć, pokazać zęby. Z kolei u Fuksa było zupełnie odwrotnie.
Super.
On na początku zachował się super, bez problemu dawał się zapinać, bardzo ładnie chodził na spacery. Z kolei jak się poczuł pewniej, pokazuje swój prawdziwy charakter.
Tak.
Bardzo dobry charakter, tylko jeszcze nie, nie oszlifowany.
Jest właśnie, jest, jest piekielnie inteligentnym psem. To na pewno z Agą już stwierdziliśmy dawno temu jednogłośnie, że jest piekielnie inteligentny, co nie zawsze jest takie na plus, no nie, bo praca z takim bardzo inteligentnym psem, który bardzo szybko, e, wiecie, potrafi wykorzystać wszystko na swoją korzyść, no jest dużo trudniejsza, no nie? Bo nie idzie nim tak fajnie sterować jakoś, no nie?
Nie, on nie jest, nie, nie jest psem, który pozwoli sobie na wszystko w, stos- w relacjach z człowiekiem i wątpię, żeby kiedykolwiek sobie na to pozwolił.
Tak. Tak.
Także ja się bardzo cieszę, że trafił na bardzo świadomych opiekunów, bo dużo psów z takim charakterem no, miałby problem znaleźć dom.
Hmm. Tak, właśnie ostatnio nawet o tym rozmawialiśmy, jak byłem, że I też z Agnieszką rozmawialiśmy o tym, że on miał, mógłby mieć mm, małe szanse dość na jakąś taką udaną adopcję, no nie? Że nawet jeżeli ten piesek by trafił do schroniska, tak teraz teoretycznie sobie rozmawiamy, to raczej, to raczej by wrócił do tego schroniska dosyć szybko z adopcji, bo, bo, bo to się okazuje też po, po kilku dniach dopiero, no nie?
Bardzo możliwe.
Jak on już się oswoi z sytuacją, to dopiero się okazuje, że potrafi być...
Zawsze, zawsze się pokazuje tak po kilku, po kilku dniach, czasem nawet po kilku tygodniach i miesiącach.
Tak. Tak.
Wszystko zależy od charakteru tego psa, czy on szybko się adaptuje w nowe miejsce, czy wolno.
Tak.
No jednak zawsze jak się bierze psa już dorosłego po przejściach z różną historią, to trzeba się z tym liczyć.
Tak.
Nie każdy jest taki wytrwały, trzeba mierzyć siły na zamiary.
Dokładnie. Słuchajcie, dobra, bo my już mamy tego vloga bardzo dużo. Super, dziękujemy Ci, Aga, że się zgodziłaś w ogóle e, powiedzieć parę słów o, o Fuksiku na vlogu, bo e, no fajnie, że będzie tak, nie? Od osoby trzeciej, e, że nasi widzowie będą wiedzieli jakieś informacje. E, podamy Wam, e, bardzo chcielibyśmy Wam jeszcze słowem zakończenia polecić e, hotel Agnieszki, e, Swojska Zagroda. Podam Wam adres w opisie i numer telefonu e, do Agnieszki. Jeżeli macie jakieś takie sytuacje, czy to normalne, że chcecie gdzieś wyjechać na jakieś wakacje, czy, mm, czy właśnie takie sytuacje na przykład jak nasza, że jest jakiś taki, taka sytuacja, że musicie coś zabezpieczyć w jakiś sposób pieska. Agnieszka i jej mąż się na takie rzeczy nie zamykają, są bardzo chętni do pomocy. Naprawdę nigdy się nie spotkaliśmy z taką otwartością. Oddawaliśmy już kilka razy pieski do hotelu i w innych hotelach wątpię, że byłaby to taka otwartość.
Nie było, nie było takiego czegoś jak tutaj.
Tak, my byliśmy od razu mega zachwyceni, cudowni ludzie z, z cudowną energią. W ogóle miejsce jest tak wspaniałe, że jak tutaj przyjechaliśmy, to od razu wiedzieliśmy, że po prostu tutaj musi być dobrze i że nie mogliśmy trafić lepiej, no bo tak, bo ta energia jest dokładnie taka sama jak nasza.
Tak, że to tak miało być po prostu.
To są ludzie, którzy się po prostu cieszą z życia, którzy nie widzą żadnych negatywnych, nie doszukują się negatywów, tylko zawsze wy, wyciągają pozytywne sprawy. Więc z całego serca jeszcze raz polecamy, polecamy Hotel Swojska Zagroda. Jak macie jakąś sytuację, że musicie swojego zwierzaka komuś oddać pod opiekę, to pod lepszą opieką na pewno nigdy nie będzie niż u Agnieszki i jej męża. E, także tyle, słuchajcie, trzymajcie się cieplutko, my dziękujemy za dziś, dzięki, że jesteście e, i czekajcie na kolejne filmy i czekajcie, jakie będą nasze, kurcze, dalsze kroki z, nasz, z naszym niedobrym, małym, znaczy niedobrym, dobrym, z naszym fuksikiem.
Teraz mogłeś go pogłaskać.
No ja już, wiesz,
Dałby się.
ja wiem, żeby się dało, ale to Agnieszki mąż jest hardcore, on, słuchajcie, do niego podchodzi i go tam, wiecie, my się już trochę cykamy, no nie, już Daniel dwa razy ugryziony, a Agnieszki mąż do niego podchodzi i tam jazda jest.
Jak zawsze.
Nawet nie zawarknie. <laughs> No dobra, to co, kończymy.
No, no.
Do zobaczenia.
Pa.